Do głosu zapraszam pana redaktora Piotra Korczarowskiego. Zapraszam.
Witajcie, moi rodacy. Witajcie, Polacy. Chciałem dzisiaj przemawiać na samym końcu, bo o ile znacie mnie chyba z postawy antywojennej i nie ma co do tego wątpliwości, że dość wojen, tych blisko nas i tych daleko nas, to tak naprawdę na żadną z nich my nie mamy wpływu. Ale jest jedna wojna, którą możemy zakończyć. Wojna polsko-polska, która toczy się praktycznie całe nasze życie, która już po prostu przyprawia mnie o mdłości. Ile tego jeszcze? Tu padały maksymy różne łacińskie. To ja wam jeszcze jedną przytoczę. Divide et impera. Ile lat jeszcze damy się dzielić? Ile lat przy wigilijnych stołach wśród naszych bliskich będzie Smoleńsk! Katastrofa! Nie! Zamach! Katastrofa! Zamach! PiS! P O! PiS! Y, ile razy będzie? Szczepiłeś się? Nie szczepiłeś się? Masz krew na rękach! Ty masz krew na rękach! Ile razy jeszcze będzie? Ty ruska unuco! Nie ty ruska unuco! Ty ukraińska tam. Ile razy? Ile jeszcze? Ile tego nas czeka? Słuchajcie, moi rodacy. Nie poglądy nas dzielą. To wrogowie nas dzielą. Oni cały czas podsuwają nam różnych agentów. Ale my też się dajemy na to łapać. My szukamy wśród swoich znajomych, wśród swoich bliskich ciągle agentów, prowokatorów, podstawionych ludzi. Rozmawiajmy, kiedy zatraciliśmy w sobie tę zdolność, kiedy prawda przestała nas obchodzić. Staliśmy się fanatykami. Wierzymy, że czarne z białe, jeśli to nam wmówią. Ile jeszcze? Więc apeluję, jeśli mówię, mówimy o pokoju, w końcu zaprowadźmy pokój w naszym narodzie, bo naprawdę dawno już tak bardzo nie była potrzebna jedność wśród Polaków, jak teraz właśnie. Zobaczcie, co się stało z naszym narodem. Zapytajcie kogoś tu z przechodniów o najprostszą rzecz. Co to znaczy być Polakiem? Kto wam na to odpowie? Co to znaczy być Polakiem? To już prawie nikt tego nie rozumie. Zobaczcie, co robią z podstawą programową w szkołach. Nie będzie polskich lekcji historii, nie będzie polskiej literatury. Kupują nas korporacje za dzięgi, szekle i inne euro, dobrobytem chwilowym. Ale tutaj się kończymy, tu się kończymy, w sercach. Polska w moim sercu. Proponuję wszystkim z was to hasło, bo nasi wrogowie nie zdzierżą, przez usta im to nie przejdzie. Mnie nie obchodzi, na kogo głosujecie, jeśli Polska w waszym sercu. Bo jak w słynnej komedii w P R L-u stworzonej, nie ma kilku Polsk. Za jaką Polskę walczysz, pytali Franka Dolasa. A to jest więcej niż jedna. Jedną mamy Polskę. Ona zawsze była nasza, jest dla nas. I to nieważne, na kogo głosujesz, ale rozmawiajmy. To nieważne, jakie masz poglądy, nieważne, czy wierzysz w zamach w Smoleńsku, czy się szczepiłeś, to nie jest istotne.
Rozmawiajmy ze sobą, rozmawiajmy, a nie wymieniajmy się inwektywami. Nie szukajmy ciągle wśród siebie wrogów, bo to właśnie nasi wrogowie nam to fundują. To jest ich sprawa, że patrzymy podejrzliwie na naszych bliskich, na nasze rodziny, na naszych przyjaciół. Kiedy ostatnio tak bardzo jako naród sobie nie ufaliśmy? Jak jechałem parę lat temu do Wielkiej Brytanii do pracy, to mi powiedzieli, jak ci Polak noża w, w plecy nie wsadzi, w cudzysłowie, to już ci pomógł. Co się stało z naszym narodem? My nigdy tacy nie byliśmy. Powiedziałem, że nie będziemy się uczyli polskiej historii, ale ona już jest za nas i dla nas napisana. Oni czekają. Przed chwilą tu była pani Irena Tyszecka. Aż ludzie tacy jak pani Tyszecka umrą, trzeba powiedzieć brutalnie. Nasi wrogowie czekają na śmierć ostatnich świadków historii. Wtedy podstawią nam podręczniki i powiedzą, tacy byliście, kolaboranci Hitlera, właściciele niewolników, kolonizatorzy. To już jest napisane dla nas i, i kto wtedy stanie w obronie narodu polskiego, jeśli my będziemy wobec siebie największymi swoimi wrogami. Więc mówię wam, drodzy moi kochani rodacy, Polacy, ostatni raz dzisiaj, jeśli protestujemy przeciwko wojnie, to najpierw powinniśmy się uporać z tą wojną wewnątrz naszego narodu. Jeszcze raz podsuwam hasło: Polska w moim sercu, dlatego że mamy tak wielu ludzi u nas w kraju, którym to przez usta nie przejdzie. Ludzi, którzy mają nasze nazwiska i udają Polaków, ale Polakami nigdy się nie czują, natomiast wiedzą o sobie nawzajem. Nie będę mówić już z jakich narodów, ale jest ich co najmniej kilka. Oni będą nas udawać, ale po tym ich poznamy, bo im takie słowa przez usta nigdy nie przejdą. Po tym poznacie Polaka. Nieważne, kto był twoim rodzicem, choćby należał do P Z P R u, nieważne, na kogo głosujesz, jeśli kierujesz się sercem do Polski, masz prawo popełniać błędy, ale rozmawiajmy. I na koniec powiem to, od czego zacząłem, że mamy jedną Polskę. Zawsze ją mieliśmy, nasi ojcowie ją nam wywalczyli, Bóg nam ją dał. W co chcecie wierzyć, to wierzcie. Możecie jakkolwiek patrzeć na nasz kraj, ale mamy tę Polskę. Wciąż ją mamy, jest dla nas ogromną wartością. Możemy tu być, stać i odzywać się po polsku. To jest wielki dar. I skoro mamy jedną ojczyznę, to nareszcie musimy zdać sobie sprawę, że żeby ona przetrwała, żeby ją ocalić, żeby się nią cieszyć, musimy też pozostać jednym narodem. Dziękuję.